Cześć, witajcie w kolejnym odcinku oceniania animacji widzów. Dzisiaj zaczniemy od animacji, którą zrobił Baryonyx Lego Studio i jest to pradawny skarb Isla Nublar. Animacja w miarę płynna.
Co się stało? A to tylko mały dinozaur. Uciekaj, ty szkodniku jeden! Ja tu szukam skarbu, a tu mi małe dinozaury straszą.
W miarę płynna jest, mogłaby być trochę bardziej płynna, ale nie jest źle. Sceneria też jest ok, tylko te kartki takie odstające średnio wyglądają w tle.
Jeszcze raz skoczę. Jeszcze raz. Jestem.
I trochę inaczej mógłbyś zrobić to skakanie, niekoniecznie z maskowaniem, bo wiem, że nie każdy to potrafi albo nie ma odpowiedniego programu, ale no lepiej by było jakoś bardziej to zamaskować.
Co teraz? Jest skrzynia, znalazłem. A, co to było? A, dinozaur, dinozaur! A, o nie, tylko nie to!
I w sumie jak ta postać prowadzi narrację wszystkiego, co się dzieje, to też nie jest zbyt fajne.
A. Ej, sami czy ty też słyszałeś jak dinozaura?
Takie trochę to bajkowe, nie wiem, może taki był efekt zamierzony, ale no ja bym wolał, żeby raczej widz sam mógł się domyślić, co się dzieje, niż żeby mu cały czas postać mówiła.
No, słyszałem. Chodźmy sprawdzić, co tam jest. O nie! Jeszcze ich tutaj brakowało. Muszę się schować.
Ogólnie wygląda mi to tak, że zdjęć jest odpowiednia ilość, ale FPS-ów jest za mało.
O nie, zostałem.
Gdybyś wziął trochę więcej FPS-ów, to animacja byłaby bardzo płynna.
Trzeba się zostawić. Szybko idziemy po broń. Ja biorę paralizator, a ty pistolet, okej. Dobra, strzelam. A masz ty gadzie, a masz, a masz, a masz. O nie, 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 nie. A! O nie, muszę jeszcze raz wystrzelić. O, o. A masz, a masz, a masz, a masz, a masz.
Dlaczego ten dinozaur nie odgryzł jej głowy?
Candy, pomóż!
Myślałem, że to przed chwilą zrobił.
Dobra. Dobra, lecę szybko. Strzelę jeszcze raz.
Walka taka niezbyt ciekawa, bo cały czas się to samo dzieje.
Jest, udało się!
Ale przynajmniej jest dobrze zanimowana, to jest na plus.
Normalnie byłam chyba Carnotaura.
I sceneria też jest w miarę okej, tylko to drzewo takie trochę kanciaste i cały czas się lekko rusza.
No wiem, musimy się Carnotaura, musimy zadzwonić do Owena, żeby go tam zabrał.
Pamiętaj, żeby takie rzeczy mocno przymocowywać, żeby ich przez przypadek nie szturchać, bo to psuje mocno efekt.
A co tam jest? Ej, Candy, na tym jest taka skrzynia. Co? Pokaż. Chodźmy sprawdzić, co to jest. Okej. I hop. Dobra, jeszcze raz. O, jestem, teraz ty.
I skoki niestety też nie wyglądają zbyt naturalnie, bo postać wyskakuje i potem dosyć spory kawałek leci w prostej linii.
Dobra. Ja lecę. Ale ciężko. Ojej.
To nie tak działa grawitacja.
Dobra, chodź tutaj.
Powinieneś to zrobić tak, że wyskakują oni wyżej, a potem kiedy pokonują dystans, to powoli opadają.
Trzeba ją otworzyć. Co otwieramy? Co tam jest?
Wtedy będzie to wyglądać lepiej.
Skarb, diamenty! Znaleźliśmy skarb! Musimy to Okazać Owenowi. No.
Mam na ten temat poradnik, więc jak chcesz, możesz sobie obejrzeć.
Nie! Chyba co tu się stało? Carnotaura nie słychać? Nie! Co? Ukradli mój skarb! Tego jeszcze brakowało. To jest mój skarb! Oddawać!
No, cały czas mi się wydaje, że gdybyś po prostu zwiększył ilość FPS-ów, to byłoby ok. Nawet nie musisz robić więcej zdjęć.
Owen, uśpiliśmy zbiorowo Carnotaura. Boję, że
Jeśli chodzi o tę animację, to tyle. Pod względem technicznym była ona całkiem niezła. Oświetlenie było dobre, ale jak już mówiłem, trochę więcej FPS-ów i powinno być jeszcze lepiej. Kolejną animację zrobił Kazik Studios i jest to typowy dzień Kuby. Płynna animacja, fajnie. Sceneria mogła być trochę bardziej urozmaicona. O, tu już jest lepiej. No, była to krótka animacja. Pod względem technicznym nawet ok. Tylko trochę bardziej urozmaicona sceneria mogłaby być, ale poza tym było płynnie. Tylko trochę mało ciekawa. Mogłoby się więcej dziać. Trzecią animację zrobił Macias i jest to Przeznaczenie Przeznaczeń. Dosyć ciekawy tytuł.
Chcę zobaczyć więźnia.
Okej, tutaj się mocno kamera trzęsie, więc na początek powinieneś przymocować scenerię do podłoża, żeby tego uniknąć. Tak samo statyw, na którym masz telefon, też powinien być przymocowany, wtedy unikniesz takiego trzęsącego się ekranu, bo to bardzo psuje odbiór. I światło dosyć mocno mruga. Pamiętaj, żeby zablokować całe naturalne światło i używać tylko lamp.
Nie ma za co.
Tutaj jest teraz sporo akcji, więc to na plus, ale wszystko się trochę za szybko dzieje i ciężko nadążyć. No tutaj zdecydowanie za szybko jest to... Ta cała animacja tak strasznie miga i ciężko po prostu nadążyć za tym, co się dzieje. Ale jeśli sceneria będzie przymocowana i światło będzie lepsze, to już to sporo da do naturalności animacji, będzie wyglądać o wiele bardziej naturalnie i przyjemniej się ją będzie oglądać. Momentami są tutaj fajne sceny walki, takie dosyć stabilne, no ale jednak za dużo się to wszystko trzęsie i trochę to psuje cały odbiór.
Hej.
Czego chcesz?
Zobaczysz.
Nie pomogę ci.
Tutaj cała animacja mocno zwolniła, ale było widać palce, a już chciałem pochwalić, kurczę. Ale tutaj widzę, że animacja zwolniła i o wiele łatwiej nadążyć za tym, co się dzieje. Sceny akcji strasznie są rwane i ciężko się połapać, więc sceny akcji na pewno musisz poprawić. O, to było fajne z tym pociskiem i był ruch kamery. Nie było to jakoś bardzo dobrze zrobione, ale widzę, co tam chciałeś osiągnąć i to ci się w miarę udało.
Od
No, ta animacja ma swoje momenty, więc myślę, że gdybyś podstawy opanował, to byłoby bardzo dobrze. Tutaj chyba najstabilniejsza scena akcji w całej animacji. Podobało mi się.
No to koniec.
No i to tyle. No myślę, że wszystko, co mogłem powiedzieć, już powiedziałem, więc przejdźmy do ostatniej animacji na dzisiaj. Ostatnią animację zrobił AD Brick i jest to The Legend of Clones Season 2 Part 4. Ok, czyli jakiś serial.
Hello there, Inquisitor. There is no escape.
<laughs> Widzę, że po angielsku, ok.
Gonna die.
Całkiem niezła sceneria, ale gdybyś to lepiej wykadrował, to fajnie by wyglądało, gdyby całość to była ta ściana. Mógłbyś po prostu kamerę trochę niżej skierować i wtedy nie byłoby widać miejsc, w których sceneria się kończy i wtedy byłoby wszystko bardziej realistyczne.
Find the Horoclone.
Trochę za dużo jest statycznych ujęć, niewiele się dzieje.
This is our machine. What? Are you joking? No. Do you wanna stay here and die? No, no, I will try.
No i słychać, że się zastanawiasz podczas dialogu, więc lepiej sobie napisz, co chcesz powiedzieć. Sceneria jest w miarę stabilna, więc to na plus, ale oświetlenie jest do poprawy, bo jest dosyć słabe i czasem trochę mryga, więc tak jak mówiłem przy poprzedniej animacji, musisz uważać, żeby nie było naturalnego światła, tylko światło z lamp.
You are clone.
Okej, to koniec. No, było parę błędów, ale myślę, że już wszystkie w miarę wypunktowałem, więc jeśli to wszystko poprawisz i na przykład będziesz animował w 15 FPS-ach, to będzie płynniej i będzie w ogóle wszystko lepiej, jeśli do tych wszystkich rad postarasz się jakoś odnieść, więc powodzenia. A na dzisiaj to była już ostatnia animacja. Linki do wszystkich są w opisie. Jeśli chcecie dodać do oceniania swoją animację, to link do niej wyślijcie mi w komentarzu. Jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja się już z Wami żegnam. Cześć!